Mamy dwa główne sposoby na to, aby przywrócić ustawienia fabryczne w telefonie Google Pixel dziewięć a. Pierwszy sposób to ustawienia. Wchodzimy w ustawienia telefonu, następnie schodzimy niżej i wybieramy system. Schodzimy na sam dół i wybieramy opcję resetowania. I w tym miejscu mamy wykasuj wszystkie dane. W ten sposób możemy wyczyścić nasz telefon ze wszystkich danych i przywrócić ustawienia fabryczne. Natomiast drugi sposób to tryb odzyskiwania, czyli tak zwany Recovery Mode. I w tym trybie możemy również wyczyścić dane, natomiast żeby to zrobić, żeby tam się dostać, najpierw musimy wyłączyć nasze urządzenie. Także w moim wypadku naciskam przycisk boczny oraz przycisk od podgłośnienia, aby włączyć menu zasilania i następnie wyłączamy telefon. Kiedy telefon już jest całkowicie wyłączony, należy nacisnąć i przytrzymać przycisk boczny oraz przycisk od przyciszenia. Trzymamy tak przez kilka sekund, dopóki nie pojawi nam się odpowiedni tryb. Kiedy zobaczymy Fast Boot Mode, to w takim wypadku już możemy oczywiście puścić te obydwa przyciski. Następnie za pomocą przycisków od głośności możemy sobie zamieniać tutaj opcje i musimy wybrać właśnie Recovery Mode. Kiedy już mamy ten tekst pokazany w tym miejscu, naciskamy przycisk boczny, aby przejść dalej. Następnie czekamy chwilę, aż telefon nam się włączy z powrotem i przejdzie do tego trybu. Zobaczymy martwego Androida z napisem No Command. W tym wypadku musimy nacisnąć i przytrzymać przycisk boczny i kiedy to zrobimy, to wtedy następnie naciskamy, e, przycisk od podgłośnienia, dalej przytrzymując przycisk boczny. I następnie możemy już puścić przycisk boczny. Jesteśmy w trybie odzyskiwania. Tutaj również nawigujemy za pomocą przycisków od głośności i musimy znaleźć opcję Wipe Data ukośnik Factory Reset, czyli czyszczenie danych, e, przywracanie ustawień fabrycznych. Zatwierdzamy również przyciskiem bocznym, następnie schodzimy niżej i wybieramy jeszcze raz opcję Factory Data Reset i po zatwierdzeniu, jeszcze raz oczywiście przyciskiem bocznym, powinniśmy rozpocząć proces czyszczenia telefonu. Jeżeli pojawią się jakieś dodatkowe instrukcje na naszym ekranie, to oczywiście należy je wykonać. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.